Witam Cię serdecznie, z tej strony Piotr Krzyżanowski i rozpoczynamy dzisiaj trzeci odcinek, a co za tym idzie drugą część odcinka, jak dobrać sprzęt do ochrony aplikatora. Dzisiaj będziemy rozmawiać o ochronie pośredniej. Porozmawiamy m.in. o wymianach powietrza w pomieszczeniach, jak dbać o sprzęt ochrony indywidualnej, zabezpieczenie miejsca aplikacji, dodatkowy ekwipunek dla aplikatora, a ponadto omówimy sobie choroby zawodowe, jak i możliwe komplikacje zdrowotne. Zacznijmy sobie najpierw od wymiany powietrza, z tego względu, że wiele osób nawet o tym nie słyszało, że należy wymienić atmosferę w miejscu aplikacji. I jak to robić prawidłowo? Prawidłową wymianą powietrza jest dopuszczenie powietrza z zewnątrz przy pomocy wentylatora, dmuchawy sprzężonej z rękawem powietrznym, a także odprowadzenie nadmiaru gazów wydzielających się w momencie aplikacji na zewnątrz. Zawsze wprowadzamy powietrze na wysokości pracy aplikatora. To jest bardzo ważne, żeby to powietrze było wymieniane na wysokości pracy aplikatora. Z tego względu, że możliwe nieszczelności w systemie tutaj ochrony aplikatora, czyli tym, o czym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, czyli maskach, było zapewnione tutaj dostęp świeżego powietrza, tak? W momencie, kiedy to powietrze jest dostarczane poniżej pracy aplikatora bądź powyżej, to powietrze nie zawsze trafi tutaj w tym kierunku, w którym przebywa aplikator. Wyciąg natomiast musi być sprzężony razem z filtrem pyłowym, z tego względu, że podczas aplikacji wydziela się odkurz, który może przedostawać się na zewnątrz. Też ten odkurz może spowodować skrócenie żywotności tego wentylatora, z tego względu, że on się będzie zaklejał coraz bardziej. W okresach zimowych szczególnie ważna jest wymiana powietrza, jak i nagrzanie tego powietrza, dlatego bardzo dobrym rozwiązaniem jest zastosowanie nagrzewnicy olejowej z odprowadzeniem spalin. Tutaj podkreślam, to odprowadzenie spalin zalecane jest, żeby było. I z rękawem, który będzie dostarczał nam świeże, podgrzane powietrze. Sprawi to, że aplikacja będzie znacznie łatwiejsza, piana będzie miała doskonałe warunki do rozrostu, a także aplikator będzie miał komfortowe warunki pracy. Kolejnym etapem chroniącym aplikatora, szczególnie latem, jest doprowadzenie chłodnego powietrza. Tutaj komfort termiczny aplikatora musi być bardzo zrównoważony, z tego względu, że jego wydajność, jak i wytrzymałość podczas aplikacji będzie wraz ze wzrostem komfortu rosnąć.
Bardzo też ważnym elementem jest, aby drabiny, rusztowania i inne elementy, z których korzysta aplikator, były regularnie serwisowane i sprawdzane. Taki przegląd, jeśli chodzi o same drabiny i rusztowania, powinien przynajmniej raz w roku się odbyć. Należy go przeprowadzić wizualnie, ewentualne uszkodzone elementy należy niezwłocznie wymienić po to, żeby aplikator mógł bezpiecznie z nich korzystać. Osobiście uważam, że ważnym elementem jest również stosowanie ochraniaczy na kolana oraz łokcie. Z tego względu, że aplikacja często odbywa się w bardzo ciasnych miejscach, gdzie aplikator czołgając się dociera do miejsca aplikacji. Przez to też tutaj kolana oraz łokcie są bardzo mocno narażone na różnego rodzaju urazy, nawet na przebicia gwoździami, nabicia się na wkręty. Stąd też z osobistego doświadczenia wiem, że takie ochraniacze są niezbędne podczas pracy właśnie w trudnych warunkach. Jeśli chodzi na przykład o przyłbice, maski i hełmy, należy zawsze je traktować indywidualnie. Te elementy, które omówiliśmy sobie w poprzednim odcinku, są elementami personalnymi, dlatego też nie należy ich pożyczać, wymieniać się czy pracować w jednej masce z kolegą, z którym się prowadzi aplikację, tak? Wymieniając się podczas tej aplikacji. Co do wymiany filtrów, należy zawsze stosować się do zaleceń producentów. Te zalecenia znajdziecie zawsze w instrukcji obsługi danego filtra bądź na stronie producenta. Zachęcam do lektury z tego względu, że poprawne stosowanie filtrów naprawdę tutaj ma bardzo duży wpływ na nasze zdrowie, a ich niepoprawne stosowanie może skutkować naprawdę, naprawdę wizytą tutaj na przykład w szpitalu. Część z moich znajomych już doświadczyła niestety takich nieprzyjemności. Niektórzy nawet potrafili w szpitalu spędzić 7 dni. Mieli problemy z oddychaniem, problemy ze wzrokiem. Inni z kolei bardzo duże problemy, jeśli chodzi o choroby skórne, alergie. Przyjęli po prostu taką dużą dawkę chemii, że niestety tutaj skończyło się pobytem w szpitalu. Zabezpieczenie miejsca aplikacji to jest jeden z ważniejszych kluczowych elementów, jeśli chodzi o osoby postronne. Tutaj też ważne jest, żeby stosować środki ochrony indywidualnej dla siebie, jak i dla osób, które chcą wejść w przestrzeń aplikatora. Dlatego też jeśli klient bardzo chce być przy aplikacji, należy go wyposażyć w maskę oraz kombinezon. Jeśli nie macie takiego sprzętu, zawsze możecie zaproponować klientowi to, będąc szczególnie na przykład na pomiarze wstępnym, żeby sobie taki sprzęt sam zakupił. Sprzęt nie jest tani, bo to będzie dla niego wydatek w najniższym koszcie w granicach 600 zł, ale dzięki temu będzie mógł spędzić z Wami do 8 godzin na aplikacji, przyglądać się, pracować z Wami, jeśli sobie tego zażyczy. Jeśli Wy mu na to też pozwolicie, niech się sprawdzi, czy aplikacja piany PUR jest naprawdę prosta. Na pewno jednym z kluczowych elementów podczas rozkładania sprzętu jest rozłożenie oznaczeń, czyli oznaczamy wejście do budynku tabliczką prace budowlane, nieupoważniony wstęp wzbroniony. Z tego względu, że aplikacja wiąże się z koniecznością stosowania środków ochrony indywidualnej, a osoba, która się zbliża do takiego miejsca, takich środków może po prostu nie posiadać. Tutaj największym elementem ostrzegawczym, który również należy załączyć, jest nakaz stosowania ochrony dróg oddechowych oraz oczu. Jeśli wykonujemy pracę w ruchliwym miejscu, należy zawsze oznaczyć linię położenia węża tabliczką uwaga wysokie ciśnienie lub stosować najazdy specjalnie dedykowane, tak jak na przykład przepusty kablowe, przepusty dla węży strażackich. Takie elementy znajdziecie sobie bez problemu w internecie. Możecie je zakupić, niestety nie są tanie. Koszt tutaj w zależności od modelu od 150 zł w górę. Dodatkowe elementy, które ułatwiają pracę aplikatorom, to na pewno będą takie elementy jak multinarzędzia do czyszczenia, klucze do beczek, szczególnie przy otwieraniu nowego zestawu, przy zmianie zestawów, a elementy, które podwyższają bezpieczeństwo aplikatora, na przykład łączność krótkofalowa, tak? Krótkofalówki na aplikacji, bardzo przydatna rzecz, świetny element, dzięki któremu aplikator jest bezpieczny, zawsze może wezwać pomoc pomocnika, osoby, która jest na aucie, pilnuje sprzętu. Gdy coś się dzieje, gdy potrzebuje pomocy, na przykład z przestawieniem węża, też może wezwać pomocnika w bardzo szybki sposób. Zawsze może wcisnąć guzik alarmowy na takiej krótkofalówce. Wtedy wiadomo, że coś się dzieje, należy wezwać pomoc, należy sprawdzić, co się dzieje z aplikatorem. Szczególnie w pomieszczeniach zamkniętych, gdzie mamy utrudnioną wymianę powietrza, no tam te krótkofalówki są zalecane, aby je mieć przy sobie. Ja osobiście korzystam z takich elementów. To jest kolejny gadżet, który kosztuje troszeczkę, ale tutaj poprawia nam to bezpieczeństwo, poprawia nam komunikację. Zawsze ma się łączność tutaj z autem. Także naprawdę fajna rzecz, bardzo polecam do stosowania.
Kolejnym też elementem oprócz drabin, rusztowań są szelki zabezpieczające przed upadkiem. Wiele razy miałem sytuację, gdzie podczas aplikacji drabina się przekrzywi, przesunie, aplikuje się w trudnych miejscach nad klatkami schodowymi, czasami ma się 3 piętra w dół, z tego względu, że są otwory w stropie. No tutaj niezbędne jest zabezpieczenie dodatkowe w postaci właśnie uprzęży zabezpieczających przed upadkiem z wysokości. Osobiście zalecam stosowanie amortyzatorów oraz linek sztywnych, z tego względu, że przypinamy się linką sztywną już w miejscu docelowym. Możemy też przy pomocy takiej dodatkowej linki sobie podwiesić na przykład wąż, który zwisa nam 4 metry w dół i musimy dźwigać no niestety bardzo duży ciężar, około 15-16 kg i często jest tak, że dźwigamy taki ciężar w jednej ręce, no i niestety musimy jeszcze operować pistoletem, aby prawidłowo nałożyć pianę. Jeśli chodzi o ostatni temat dzisiejszego odcinka, który omówimy, to są choroby zawodowe, a także choroby, które wykluczają z zawodu, typu alergie, uczulenia. Zaczynając z podstawowych chorób zawodowych, to są problemy na przykład często ze stawami. Z tego względu, że ręce aplikatora są bardzo mocno narażone na dźwiganie bardzo ciężkich przedmiotów w bardzo trudnych warunkach, w niedostosowanych do tego pozycjach. Czasami aplikator leży, wysięgając rękoma możliwie jak najdalej. Czasami aplikator stoi na jednej nodze, drugą ręką się podtrzymuje konstrukcji po to, żeby zaaplikować pianę w trudno dostępnym miejscu. Także ręce i stawy tutaj dostają bardzo mocno obciążenia, stąd też te choroby zawodowe mogą się tutaj bardzo często pojawiać. Jeśli chodzi o ręce, to tutaj to są narzędzia pracy aplikatora. Bez rąk niestety aplikacja się nie odbędzie i szanujmy swoje ręce, szanujmy swoje zdrowie, stosujmy się tutaj szczególnie też do zaleceń OSHA. W dokumentacji OSHA bardzo łatwo znaleźć sobie można choroby zawodowe, przyczyny, które powodują nabywanie tych chorób, tak, oraz zalecenia tutaj przeciwdziałaniu chorobom zawodowym.
Też dosyć częstym problemem przy aplikatorzy borykają się, jeśli chodzi o nerwoskurcze. Tutaj pojawiają się w różnych porach dnia, w nocy, czyli kurczliwe zaciskanie pięści, tak jakbyśmy aplikowali pianę, tak, czyli naciskamy spust do końca, trzymamy ten pistolet, żeby nam nie wypadł z rąk. Tutaj no, dosyć często tutaj taki objaw niektórzy mają i powiem szczerze, sam osobiście tego doświadczyłem, nie jest to miłe uczucie, dlatego też bardzo ważnym elementem jest, aby aplikować obiema rękoma. Z tego względu, że przerzucając tutaj możliwie często aplikację z ręki do ręki, dajemy też odpocząć tutaj mięśniom, dajemy odpocząć stawom, co też pozwoli nam dłużej pracować. Jeśli na przykład spotka Cię jakaś niespodziewana wysypka swędząca, szczególnie po aplikacji, i ona będzie nawracać w momencie, kiedy będziesz znowu aplikował, no to tutaj masz już pierwszą lampkę ostrzegawczą, która Ci się zapali, że możesz już być uczulony na któryś ze składników piany poliuretanowej. Tak jak wiemy, piana poliuretanowa jest produktem obojętnym dla środowiska już po przetworzeniu. Tak same komponenty, no niestety w momencie, kiedy są rozpylone lub w stanie ciekłym w beczkach, takowe nie są. Problemem tutaj też jest na przykład uszkodzenie dróg oddechowych, poparzenie tych dróg oddechowych. Mogą też występować porażenia gałek ocznych, zapalenia rogówek, różne elementy, które tutaj mogą się pojawić podczas niestosowania się do środków ochrony indywidualnej, które omówiliśmy sobie w poprzednim odcinku. Też tutaj mam przykłady bardzo dużo moich znajomych, z którymi rozmawiałem po poprzednim odcinku. Wymienialiśmy swoje doświadczenia, jeśli chodzi o różnego typu sytuacje, choroby zawodowe, alergie. Rozmawialiśmy o osobach, które są wykluczone całkowicie z aplikacji ze względu właśnie na alergie. Niektórzy z nich nawet potrafili trafić do szpitala na 7 dni, gdzie przez 6 dni całkowicie byli pozbawieni wzroku ze względu właśnie na zastosowanie przez złych filtrów. Dlatego też bardzo ważne jest przestrzeganie tutaj zaleceń wspomnianych w poprzednim odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie poprzedniego odcinka i mam nadzieję, że ten, jak i również kolejne również przypadną Wam do gustu. Piszcie proszę w komentarzach, jakie tematy Was nurtują, jeśli chodzi o izolację pianą PUR. Może tematy sprzętowe, tematy tutaj techniczne podczas aplikacji, przygotowanie się do samej aplikacji, Także piszcie śmiało w komentarzach, nie bójcie się tego. Najciekawsze komentarze wybiorę i będą tematem kolejnego odcinka. Postaram się zmieścić 3 tematy, także 3 osoby mają szansę na to, że ich komentarz zostanie wylosowany. Pozdrawiam.